Dzisiaj na Stadionie Miejskim odbywają się miejskie zawody sportowo-pożarnicze młodzieżowych drużyn pożarniczych oraz ochotniczych straży pożarnych z terenu miasta Tarnobrzega. Startuje w sumie dwadzieścia drużyn w czterech grupach. W grupie A mężczyzn, w grupie C kobiecych drużyn pożarniczych i młodzieżowe drużyny pożarnicze chłopców i dziewcząt. Konkurencje będą rozgrywane tak jak regulamin nakazuje w ćwiczeniu bojowym i w sztafecie pożarniczej. Jednostki w grupie A to są reprezentanci wszystkich ośmiu jednostek z terenu miasta. Jeżeli chodzi o grupę C, kobiece drużyny pożarnicze, to mamy kobiety z Wielowsi, z Sobowa, z Mokrzyszowa i Zakrzowa.
Tak więc, proszę Państwa, po odprawie kierowników drużyn sędziami możemy rozpoczynać zawody.
Jeżeli chodzi o młodzieżowe drużyny pożarnicze dziewczęce, mamy dziewczynki z Mokrzyszowa i Sobowa i chłopców M D P mamy z Zakrzowa, Sobowa, Wielow, przepraszam, Wielowsi nie, Mokrzyszowa, Ocic, Sielca, Zakrzowa i Dzikowa.
Zostaje już ustalone, już Państwa informuję o przebiegu, a więc za chwilę równolegle będą rozgrywane dwie konkurencje. Wśród drużyn młodzieżowych oglądać będziemy ćwiczenia bojowe
Ćwiczenie bojowe, jeżeli chodzi o grupy A i C, polega na sprawieniu linii ssawnej, podłączeniu do motopompy, zassaniu wody, podaniu na linię główną składającą się z dwóch odcinków W siedemdziesiąt pięć i następnie za pomocą rozdzielacza na dwie linie gaśnicze W pięćdziesiąt dwa. Sztafeta jest to bieg z przeszkodami siedem razy pięćdziesiąt. Po obwodzie boiska są wyznaczone tory. Siedmiu zawodników pokonuje każdy odcinek pięćdziesięciu metrów i każdy z tych zawodników ma inną przeszkodę lub zadanie na swojej drodze.
w konkurencji sztafety pożarniczej siedem razy pięćdziesiąt metrów.
Zawody odbywają się co roku we wszystkich gminach, wszystkich miastach.
Bardzo proszę już o zgłaszanie się na poszczególne
Celem sprawdzenia swoich umiejętności, sprzętu, którym dysponują jednostki, jak również, tak jak w tym roku, wyłonienia finalistów, którzy będą reprezentować daną gminę, czy tak jak u nas miasto i powiat, na zawodach wojewódzkich, które odbędą się w przyszłym roku.
strefy zmian. Panie z O S P Wielowieś, które startują z numerem startowym jeden. Do startu przygotują się zawodniczki z Zakrzowa, następnie